Witam Was w dzisiejszym odcinku z karnetu, z karnetem. Otworzymy sobie sześć tych okienek plus też legendarny Stardrop, więc zaczynamy. Tysiąc monet, tysiąc też monet, kredyty na Chestera i bierzemy przebranie. Moim zdaniem jest to najlepsze przebranie z tych wszystkich do Colette i kolejny Pinku Colette. I jeszcze i legendarny Stardrop też będzie i tytuł gracza pierwszy. Ten tytuł może być teraz wyświetlany na twojej karcie bitewnej. Dobra. No i legendarny Stardrop. Oby Brawl Stars dał mi coś dobrego. No to trzeba go otworzyć. No i otwieramy, proszę. Nie! Nie, hiperdoładowanie. Chociaż nie, no nie jest źle. Ale hmm, tu chciałem zadymiarza, skina jakiegoś dobrego. No co to ma być? No nie tak to chciałem. Ojej. Z tych stardropów nigdy nic w Brawl Starsie prawie nie leci. Czy no, czasami. Bo ja tylko trzy postacie dropnąłem ze stardropów, ale te stardropy legendarne, no to nie wiem, no. Podobno miały tam teraz po jakiejś tam aktualizacji yy, wpadać yy, te jakby lepsze rzeczy, że już tam nie ma tych emotek do trafienia, no w sumie nie ma, ale hmm, słabo, bardzo nawet słabo. No trudno. Niestety. Dobra, no to my sobie przetestujemy to. A jak tu by wyglądała? Nie no, takiej nie będę miał. To tak gramy. O, ja też trochę zajadłem na tym Brawl Starsie. Takich stardropów legendarnych za darmo to dwanaście otworzę w miesiącu. I też stworzę playlistę z karnetami. Openingi karnetu. Aj, dobra.
Dziś chyba, yy, czy dziś, niedługo wchodzą toty do E A F C dwadzieścia cztery, do FIFA, znaczy do, do F C Mobile. No to będę w to. Będzie z tego filmik. Dobra. Gol. Ostatnio miałem też legendarnego Stardropa, ale trafiłem gwiezdną mocno. Niestety jakoś z tych Stardropów mi nie leci ostatnio. W ogóle jakoś słabo. Dobra. No ładny nawet jest ten skin. Tak. Ciekawy taki Colette. Dobra, i wygraliśmy to. Dobra. I jeszcze tylko teraz. O! No nie, szkoda, że nie na mityczny. No i teraz jeszcze tylko kilku powlot i emotki. To niech będzie tutaj. Hmm. No i niech ta... No nie. Dobra, gramy. To będzie taka playlista ze openingami karnetów, tych no miesięcznych. Teraz mam wbite czterdzieści jeden chyba subskrypcji, więc trochę lepiej idzie. Aj, trochę teraz ta runda słabo jest. Aha, idzie. Dobra.
W następnym sezonie będą takie właśnie trzy skiny do Kita. Ja nie mam Kita i to trochę słaby będzie karnet wtedy. No ale fajny jest sezon. Year of the Dragon, czyli rok tygrysa. Są tam fajne spraye, fajniejsze niż w tym sezonie. Dobra, przegramy to. No, zobaczymy teraz sobie e, animację porażki. <laughs> Patrzcie, wąsy ma narysowane. No fajny nawet skin. Dobra. No to do zobaczenia, pa.